Hej, hej, witam Was na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to będzie rozpakowywanie mojej podróżnej kosmetyczki, która nie wygląda już tak dobrze, jak kiedy ją pakowałam. I może sobie to troszeczkę inaczej w porównaniu do tego, jak rozpakowywałam swoją kosmetyczkę jakoś latem, kiedy byłam na wyjeździe, ponieważ tych kosmetyków jest też teraz po prostu więcej, nie chcę Was zanudzić. Natomiast jest tutaj kilka kosmetyków, o których chciałabym porozmawiać, co mi się sprawdziło, co mi się nie sprawdziło, o czym być może zmieniłam zdanie, bo jednak okazało się, że moja skóra i w ogóle moje potrzeby makijażowe w Polsce, a w Kanadzie są jednak trochę inne. Także o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo długi film i że coś ciekawego z niego wyniesiecie. I zacznę może, wiecie co, będę wyciągać tak bardzo randomowo, ponieważ no, jest tutaj, <laughs> jest tutaj niezły bałagan. Natomiast pierwsza w ręce wpadła mi ta mgiełka od Skindinavii i tutaj muszę przyznać, że jest to na pewno świetna mgiełka, która ładnie scala makijaż. Dla mnie też przedłuża trwałość tego makijażu, ale nie mam, słuchajcie, pewności, że to naprawdę jest to samo, co ta mgiełka od Urban Decay. Może to kwestia sprayera, może też typu tej mgiełki, ponieważ tych mgiełek od Skindinavii też jest kilka. No Urban Decay wiadomo, że swego czasu i naprawdę sporo rodzajów tych mgiełek, wiecie, smakowe w cudzysłowie, niesmakowe i tak dalej, o różnym wykończeniu. Także nie jestem pewna, która której dokładnie odpowiada. No tutaj mam wersję Bridal, która mam wrażenie, że ma takie naturalne wykończenie. Nie zauważyłam, żeby ani mnie matowiła, ani też szczególnie mnie rozświetlała. Raczej trzyma takie wykończenie naturalne, natomiast nie jest tak mocna jak ta od Urban, którą testowałam wcześniej w tym roku. Może to kwestia właśnie rodzaju, muszę sobie przypomnieć albo zajrzeć raczej do mojej szuflady z pustymi opakowaniami. Tam powinnam jeszcze mieć tą, tą od Urban i zobaczyć dokładnie, którą formułę miałam, no i jaki jest odpowiednik u Skindinavii, żeby po prostu dostać, ponieważ tamta z Urban sprawdzała mi się naprawdę znakomicie, ale żeby nie było, ta też jest świetna, też trzyma mi dobrze cały dzień, natomiast przy tamtej miałam takie wrażenie trwałości takiej, wiecie, na mur beton, jakby trochę się takim lakierem do włosów spsikiwać, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ta może jest trochę delikatniejsza. No ale nic. Dostałam też, słuchajcie, ponieważ tak jak wspominałam w haulu i jeszcze chyba w innym filmie, w tej kosmetyczce są też prezenty, prezenty, które dostałam od kilku osób. W ogóle, słuchajcie, czułam się tak rozpieszczona w Polsce, że nie macie pojęcia. Nie dość, że dostałam te produkty, które Wam właśnie dzisiaj pokażę, to jeszcze dostałam paczkę P R-ową od The Dots z ich najnowszą kolekcją multichromów. Pokazywałam ją już w kosmetyczce miesiąca. Fantastyczne produkty i nie ukrywam, że jak do mnie napisali, to miałam takie poczucie, że udało się, że tak powiem, osiągnęłam to, co chciałam osiągnąć na YouTubie, czyli otrzymać P R od jednej z moich ulubionych marek i, i mogę tak naprawdę kończyć. Nie no, żartuję, <laughs> nie kończę, ale było to naprawdę przemiłe, spełnienie marzeń i naprawdę wielka euforia, za co jestem bardzo wdzięczna. Skontaktowała się też ze mną jeszcze jedna firma, a mianowicie firma Lovello, która znowu sprezentowała mi suszarkę do włosów. Wiem, że to trochę randomowe i od razu mówię, że tutaj nie było żadnych ukrytych intencji, to był typowo prezent, nie muszę o tym mówić, nie muszę tego pokazywać, ani nic takiego. Natomiast wspominam o tym, ponieważ to również było no, strasznie przemiłe. Nie będę też ukrywać, że marka po prostu trafiła idealnie w moment, w którym y, urządzam się, taki mały spoiler, urządzam się w Polsce, więc taka suszarka naprawdę bardzo mi się przydała. Wrzucę tutaj jej zdjęcie, ponieważ nie wzięłam jej ze sobą do Kanady. Prąd w Kanadzie jest troszeczkę na innych y, napięciach i generalnie sprzęty Polskie nie działają w Kanadzie i odwrotnie, chyba że są do tego specjalnie przystosowane. Są takie produkty, bardzo rzadko się zdarzają, ale które można jakby przełączyć na, na właśnie inne napięcie, natomiast z tą suszarką się tego nie dało zrobić, co no podejrzewam, że tak właśnie będzie. A wiecie, też nie będę transformatora tutaj kupować i stawiać go w łazience, żeby użyć suszarki, także suszarka niestety została w Polsce, natomiast naprawdę bardzo fajnie mi służyła, szybko suszyła włosy, była lekka, poręczna, super. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Dostałam też prezent od mojej mamy i jest to ten piękny puder, puder marki Caron. Dajcie znać, czy w ogóle słyszeliście o tej marce, bo ja przyznam, że wcześniej o niej nie słyszałam. Natomiast wyczytałam, że jest to dosyć stara marka, taka francuska. Jest to puder sypki, wykańczający. Mój jest transparentny, dwadzieścia gramów, wykonany we Francji, dwanaście miesięcy przydatności, czyli powiedziałabym, że w miarę standardowo, jeżeli chodzi o pudry. Dzisiaj też go używałam do wykończenia makijażu. Ten makijaż też nagrałam, zobaczycie go później w tym, Boże, <laughs> w tym tygodniu. Także tam sobie więcej o nim porozmawiamy, ale pierwsze wrażenia naprawdę bardzo dobre. Jedyny taki minus, który mam do niego, to to, że jest bardzo mocno perfumowany, ale to większość takich pudrów luksusowych niestety ma taką właściwość, nie wiedzieć czemu. Natomiast jego dostałam pod koniec wyjazdu, także generalnie podczas wyjazdu używałam głównie Hudy. Huda oczywiście Easy Bake w kolorze Cupcake. Świetnie mi się sprawdzał, mimo tego, że byłam naprawdę bardzo przesuszona i tak dalej się pudrowałam. Pudrowałam się mniej, okej, przyznaję, pudrowałam się mniej niż pudruję się tutaj, niż widzicie, że nakładam na siebie tak normalnie w makijażach, ale mimo wszystko y, często po niego sięgałam. Sięgałam też często po ten puder od Givenchy, który wzięłam. To jest numerek zero trzy i to jest ten prasowany. On też mi się fajnie sprawdzał, aczkolwiek zauważyłam, że ta forma prasowana jakoś mi pod oczy nie siadła. Mimo to, że tutaj używam go pod oczy czasem, tak w Polsce jednak byłam y, chyba po prostu zbyt przesuszona i ona pod oczami nie wyglądała za dobrze. Bardzo mało się w ogóle pudrowałam pod oczami w Polsce. Y, suchość. Wszędzie suchość. Miałam co prawda jeden puder nowy pod oczy, który dostałam znowu od Madzi, którą też tutaj oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za paczuszkę. O Madzi już kiedyś wspominałam, ponieważ to nie jest pierwsza paczuszka, którą od niej dostałam, zarówno od właśnie Madzi, jak i Agnieszki. Dostałam podczas tego pobytu w Polsce paczuszki, za co jestem no niezmiernie wdzięczna, ale dziewczyny wiedzą, nie musiały. Robimy po prostu na boku pewne interesy z dziewczynami i obie napisały, że chciałyby mi się odwdzięczyć właśnie wysyłając jakieś kosmetyki, także bardzo, bardzo dziękuję. Ja oczywiście jestem dziewczyny na nasze interesy otwarta, tak czy owak, żeby nie było. Ale nie ukrywam, że jest mi bardzo miło zobaczyć, co Wy polecacie, jakie też nowe produkty wyszły w międzyczasie w Polsce, ponieważ często dziewczyny przysyłają mi właśnie jakieś polskie marki, których ja, wiecie, nie znam nawet, nie wiem, o co chodzi. Tak samo na pewno sama nigdy bym nie kupiła tego pudru, nie wiedziałabym w ogóle o jego istnieniu. To jest puder pod oczy od A-Wings Gentle Nude Blurring Eye Powder. Jeżeli ktoś z Was używał, dajcie znać, ja jeszcze go nie używałam. Natomiast ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać, ponieważ nie mam tak naprawdę szczęścia, jeżeli chodzi o polskie pudry pod oczy. Może kojarzycie, z poprzedniego wyjazdu przywiozłam sobie mm, N A M oraz Brush Up? Czy M-Brush? Zawsze mi się to myli. Nie, Brush Up chyba.
No i brushupu się pozbyłam, jest jednak zbyt rozświetlający, natomiast nam jeszcze z-, u mnie w szufladzie siedzi i po niego czasem sięgam. Natomiast nie powiedziałabym, że to jest jakiś, wiecie, rewolucyjny puder pod oczy. Jest w porządku. Także ciekawa jestem bardzo, jak ten z A A Wings mi się sprawdzi, ale jeżeli używaliście, to naprawdę dajcie znać. I to tyle chyba, jeżeli chodzi o pudry. Nie wiem w ogóle, jak to wyszło, że wyszłam teraz z pudrami, ale wracając do podkładów, do kroku przed pudrem, wzięłam ze sobą te dwa podkłady. Wzięłam Nataszę, wzięłam Benefit, stwierdziłam, że jeden jest rozświetlający, drugi jest matujący, więc jaką bym nie miała ochotę, czy właśnie skórę, no to któryś z tych podkładów powinien na mnie dobrze wyglądać. No i rzeczywiście poniekąd tak było, tyle że Natasza, która tutaj jest na mnie rozświetlająca, nie do przesady, nie tak jak zdjęcia marketingowe sugerowały, ale jednak no wyświecam się na niej. W Polsce wyglądała na wykończenie maks naturalne. Nie była tak rozświetlająca, jak jest właśnie na mnie tutaj. A Benefit był bardzo suchy. Był naprawdę suchy, no moja skóra była sucha, więc podejrzewam, że to przez to. Natomiast jego nakładałam na taki serum olejkowe, naprawdę na taką mocno tłustą skórę, można powiedzieć. Nakładałam wtedy ten podkład i on wtedy wyglądał naprawdę dobrze. Natomiast bez tego wióry, po prostu wióry. Także obu tych podkładów użyłam kilka razy, natomiast właśnie przyszły paczuszki od Madzi i od Agnieszki i każda z nich <laughs> załączyła jakiś produkt do twarzy, także nie ukrywam, że skupiłam się na tych dwóch produktach. O Veoli już mówiłam w kosmetyczce miesiąca. Bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdziła. Mimo tego, że jest to krem B B, kryje tak naprawdę jak podkład i zachowuje się jak podkład. I naprawdę fajnie się sprawdził na mojej takiej no lekko przesuszonej skórze właśnie w Polsce. Ale też dostałam od Madzi podkład od Stars, to jest ta wersja dubajska i to było dla mnie po prostu świetne. Ja kojarzyłam oczywiście, że ten podkład istnieje, natomiast no wiecie, mam ban na podkłady, staram się podkładów nie kupować, z jednym małym wyjątkiem. Nie planowałam w każdym razie kupna sama z siebie podkładu, natomiast jak zobaczyłam właśnie w paczce ten, ucieszyłam się, <laughs> nie ukrywam, że się ucieszyłam. I z nim miałam też fantastyczne przeżycia. Bardzo dobrze mi się nosił, mimo tego, że właśnie byłam lekko przesuszona, bardzo dobrze wyglądał. I miałam takie lekkie déjà vu, słuchajcie, jak go używałam po raz pierwszy, jak go nakładałam właśnie na policzek, miałam wrażenie, że ja nakładam Charlotte Tilbury. I to ten podkład właśnie z, po reformulacji, ten, który testowaliśmy jakoś przed moim wyjazdem, naprawdę świetny. To jest też to, co mam dzisiaj na sobie, wydaje mi się, że wygląda naprawdę fantastycznie, także można powiedzieć, że <laughs> mam dwa nowe podkłady w kolekcji. Jeżeli chodzi o korektory, tutaj dużo się nie zmieniło, poza tym może, że moje opakowanie korektoru od Hourglass się zepsuło. Nie wiem, co się stało, słuchajcie, ale on mi brudził i wydaje mi się, że on mi się popsuł tak naprawdę jeszcze przed wyjazdem, ponieważ ja pamiętam, że wyjmując go z szuflady do któregoś tam makijażu, już on był taki trochę upaćkany, ale wydawało mi się, że może, wiecie, nie zakręciłam go dobrze, może coś, nie wiem, dotykam brudnymi palcami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy otworzyłam kosmetyczkę właśnie podróżną po przyjeździe do Polski, wszystko było ubabrane. Po prostu wszystko było ubabrane w korektorze, więc ja, no nie, nie myśląc po prostu dużo, sięgnęłam po taśmę malarską, którą miałam tam obok i zakleiłam go. Znaczy on jest zaklejony, wiecie, w taki sposób, że ja dalej mogę go tutaj otworzyć, to nie jest żaden problem. Natomiast na tym łączeniu coś mi się leje. Nie wiem, słuchajcie, co się dzieje. Na razie ta taśma się trzyma, także mam nadzieję, że w ten sposób będę w stanie zużyć ten korektor, ale no nie jestem zadowolona, nie wiem, co się stało. Wydaje mi się, że jest to jakiś defekt produkcyjny, no ponieważ miałam już kiedyś te, te korektory i z żadnym nie było takiego problemu. Może po prostu tak trafiłam. No i oczywiście Huda, Huda ta różowa, muszę Wam, ja już go Wam pokazywałam na filmie, czy tylko gadałam o tym chyba w kosmetyczce. Bardzo fajny korektor, rzeczywiście taki budzący tą okolicę pod oczami i kryjący też fajnie zasinienia, jeżeli jakieś macie. Ja czasami mam, rzadko, ale czasami mam. Mała wzmianka też o bronzerach, ponieważ wzięłam ze sobą te dwa, Make Up by Mario, ten Skin Enhancer. Jego użyłam, słuchajcie, dosłownie może, nie wiem, dwa, trzy razy, ponieważ przypięłam się do tego od Too Faced. Także tutaj dużych zmian nie ma w zużyciu, natomiast są dosyć duże, jeżeli chodzi o Too Faced i to mnie zdziwiło. To jest właśnie to, o czym chciałam z Wami dzisiaj pogadać, ponieważ jego zeszło mi bardzo dużo. Zostało mi go tak naprawdę tyle. Może to się wydawać, że to jest dużo, natomiast nie jest aż tak dużo. Wydaje mi się, że przez to, że on jest taki kremowy, mięciutki, masełkowaty, on się zużywa jednak dosyć szybko. No ja też nie ukrywam, mam ciężką rękę i nakładam go dużo, ale jak go właśnie tutaj tak dokręcę do końca, no to zobaczcie, czy będzie to widać w ogóle, gdzie on jest. Jest naprawdę bardzo nisko, a wydaje mi się, że no tak nisko na pewno nie był, kiedy wyjeżdżałam. Także zużyłam go pokaźną ilość, używając naprawdę do no, prawie każdego makijażu, minus te dwa, trzy tym. Także z jednej strony fajnie, no bo jakieś zużycie mam, prawda? Także z jednej strony fajnie, ponieważ rzeczywiście mogłam trochę go poużywać, trochę, wiecie, miłości mu dać w cudzysłowie, a z drugiej strony zastanawiam się, czy to po prostu jest produkt dla mnie, tak docelowo, ponieważ y, tego filmu chyba w końcu nie puściłam. <laughs> Natomiast nagrywałam top trzy moich bronzerów i tam, jeżeli chodzi o bronzery kremowe, on był w tym top trzy. Natomiast biorąc pod uwagę, jak szybko mi się zużywa, teraz nie wiem, czy bym go dała do tego top trzy. Na pewno jest w top trzy, jeżeli chodzi o no, tak zwany performance, o to, jak się go używa, jaki ma kolor, bo ma przepiękny kolor. Jest właśnie bardzo kremowy, jest dobrze napigmentowany, na twarzy wygląda świetnie, pachnie dosyć mocno, ale to też jest kwestią bardzo taką osobistą, można to lubić, można to nie lubić. Ja wolę, jak to aż tak mocno nie pachnie, ale nie jest to też dyskwalifikacją dla mnie. Natomiast to, jak szybko on się zużywa, to jest zastanawiające. I tak jak wyszło, że miałam preferencję w kremowym bronzerze, tak się okazało, że jeżeli chodzi o pudrowe również, ponieważ najczęściej sięgałam po Inglota. <laughs> Inglot wygrał z Westman Atelier. Głównie chodziło o kolor, nie ukrywajmy, chodziło o kolor. Ten kolor to jest pięćset dwa, jest naprawdę bardzo fajnie neutralny i on mi się super sprawdzał. Kilka razy użyłam tego od Westman, on jest co prawda cieplutki, co widać, natomiast wygląda na mnie źle, wygląda na pewno cieplej niż ten od Inglota, no jest duża różnica między nimi. Natomiast tego miałam wrażenie, że mogę po prostu nakładać prawie że na ślepo, a że generalnie nie miałam dużo czasu na wykonanie makijażu i ten makijaż był szybki, no to wiedziałam, że tym sobie na pewno krzywdę nie zrobię. Z tym trochę się bałam. Myślę, że zaskoczę Was, jeżeli chodzi o róże, ponieważ najczęściej rzeczywiście używałam, słuchajcie, Ili Ili w kolorze Glimpse. No to jest mój taki właśnie kolor do szybkiego makijażu, nie muszę myśleć, mogę wziąć nawet grubym pędzlem, nałożyć naprawdę taką pokaźną ilość, on mi krzywdy żadnej nie zrobi. Na drugim miejscu, jeżeli chodzi o, o częstotliwość użytkowania, był Y S L czterdzieści cztery. On już jest mocniej napigmentowany, jest też ciemniejszy, tak po prostu, sam z siebie. Natomiast oba są naprawdę genialne, jeżeli chodzi o taki szybki makijaż dzienny. Także głównie używałam ich, nie będę ukrywać. I często je nakładałam właśnie na ten róż od Rhode. Wzięłam sobie Rhode w kolorze Sleepy Girl. No i on, on się pięknie z nimi, że tak powiem, uzupełniał. Także jak miałam czas, żeby robić jeszcze kremowe konturowanie, to używałam sobie Rhode. Jak nie, to po prostu szedł sam Y S L albo sama Ilia. Pojawiło się natomiast kilka nowych różów w mojej kolekcji. Mam ten, słuchajcie, ten kupiłam sama, natomiast zapomniałam dodać go do haula, ponieważ jego kupiłam właśnie z kolekcją, z kolekcją. Kupiłam, kupiłam produkty do ust z kolekcji Magdy Wołosiewicz-Wydry i Stars. I tam pamiętam, że jak to zamawiałam jeszcze przed wylotem do Polski, ten koszyk był za niski, żeby mieć darmową wysyłkę, a jako że ja nie lubię płacić za wysyłkę, <laughs> to po prostu zobaczyłam, co tam jeszcze jest. No i wybrałam sobie, słuchajcie, ten róż. To jest taki rozświetlający róż do policzków, oczywiście ze Stars, kolor zero jeden Harmonijny Blask. To jest ta kolekcja z Wedlem. On pamiętam, że był jeszcze na jakiejś wyprzedaży, to były chyba jakieś ostatnie sztuki czy coś, nie wiem, nie wiedziałam, o co chodzi. Zobaczyłam, że jest róż wypiekany, taki lekko marmurkowy, to mówię, spróbuję. No i powiem Wam, że naprawdę też często na, po niego sięgałam. Był całkiem przyjemny. Nie jest to na pewno jakaś sztuka, która będzie u mnie w nie wiadomo jak częstym użytkowaniu, ponieważ wydaje mi się, że mimo wszystko chętniej sięgnę sobie po Hourglass, jeżeli chodzi o takie marmurkowe róże. Natomiast ten jest bardziej rozświetlający niż to, co robi Hourglass. Tutaj, tutaj widzę trochę drobinek. <laughs> Natomiast na twarzy wcale nie wygląda źle. Myślę, że też postaram się go do jakiegoś makijażu dołożyć niedługo, ale generalnie jestem z niego zadowolona. Dostałam też dwa róże od Madzi. Jeden Brush Up i Maxineczka. O tym to nawet sama ją prosiłam, bo pytała, czy, czy jest coś, co bym właśnie bardzo chciała i mówiłam jej właśnie o tym różu z Brush Up. Byłam po prostu bardzo ciekawa tej kolekcji, nie mogę go teraz otworzyć. Nie, opakowania, słuchajcie, opakowania są słabe, bardzo słabe, przepraszam bardzo wszystkich fanów tej marki, ale dla mnie to są słabe opakowania. Jeżeli chodzi o sam róż, swatchowałam go kilka razy, natomiast na twarzy jakoś jeszcze się nie odważyłam go użyć. Znowu nie było po prostu czasu na bawienie się makijażem, a to jest kolor, który no ja potrzebuję jednak usiąść i spokojnie go nałożyć. To nie jest dla mnie kolor do nakładania tak na szybko, na, wiecie, na za dziesięć minut wychodzę z domu. Natomiast patrząc tak na ten kolor koło mojej twarzy, boję się. <laughs> Tyle Wam powiem, boję się, jest bardziej pomarańczowy niż sądziłam, że będzie. Wydaje mi się, że nieco cieplejsze typy urody mogą sobie z tym poradzić bez problemu, natomiast ja, no nie wiem, dajcie znać, czy chcecie, żebym go spróbowała na wizji. Może się odważę. No i Madzia też jest szalona i sprezentowała mi duo od Westman Atelier. To naprawdę, Madziu, niepotrzebnie, ponieważ Westman mam tutaj u siebie, natomiast rzeczywiście nie skusiłam się jeszcze na żadne duo, także jest mi niesamowicie przyjemnie, że w ogóle pomyślałaś o tym, ale to za drogi prezent.
To jest, słuchajcie, Coquette i Mimi, czyli te najbardziej nude kolorki. Tego dua już używałam, bardzo ładnie wyglądały połączone, tak tak naprawdę wymieszałam je trochę ze sobą. Bardzo ładny taki nude policzek, natomiast nie używałam tego jeszcze na tyle dużo, żeby mieć jakąś, wiecie, taką wyrobioną opinię. Bardzo ładny kompakt, też na pewno na kanale się pokażę, no bo to jednak Westman, tak na marginesie to duo, które teraz wydali, te, te w kolorach mauve. Będę o nim myśleć. I wzięłam tu jeszcze trzy róże Maka. Maka użyłam, słuchajcie, chyba tylko raz, no bo właśnie to nie jest kolor, który nakłada się tak na ślepo. Mimo tego, że jest to przepiękny kolor, no to jednak potrzebuję chwili, <laughs> żeby go nałożyć odpowiednią ilość, nie przesadzić z nim. Ten nowy od Diora, to jest ta, ta wersja świąteczna, Stary Pink, jego używałam dosyć często, właśnie tutaj do rozjaśnienia środka policzka. I tego od Gucci truskawkowego też użyłam kilka razy, ale nie tyle, ile myślałam, że będę używać. Ale też jest przepiękny kolor, naprawdę przepiękny. A, tu się jeszcze ten schował. Rzeczywiście, Madzia mi sprezentowała róż od Everybody London w sticku. Ja go też już próbowałam. Kolor jest bardzo ładny, nazywa się Dusty Pink. To rzeczywiście kolor, który ja bardzo chętnie noszę. Także tutaj nie było żadnego problemu. Fajnie mi się go używało, nie mam też nic złego do, do powiedzenia na temat tego różu. Co do trwałości jeszcze musiałabym to sprawdzić. Nie zwracałam po prostu, słuchajcie, na to uwagi. Nie miałam czasu o tym myśleć. Także nakładał mi się fajnie, ładnie wyglądał ten kolor na policzkach, ale co do trwałości nic Wam nie powiem. I z różów mam jeszcze tylko te dwa, które wzięłam z domu. Y S L Make Me Blush w kolorze też czterdzieści cztery i Tarte w kolorze chyba Latte, tak tego nudziakowego. Każdego użyłam po raz, także czy był sens je brać? Raczej nie. Tak samo jeżeli chodzi o produkty do ust, tutaj mam te konturówki, które wzięłam ze sobą z domu. Jeżeli widzieliście haul z Polski, <laughs> to wiecie, że poszalałam, jeżeli chodzi o konturówki, także głównie używałam tych nowych konturówek, starałam się je od razu tam przetestować, zobaczyć te kolory na żywo. Także z tych, które wzięłam, tak naprawdę sięgałam po te dwa od Cinch, ponieważ one mi najbardziej przypominały Stone z Maca, którego oczywiście nie wzięłam, no właśnie celowo, żeby go <laughs> tak to bym go nosiła cały czas, umówmy się. Także te dwie konturówki z Cinch naprawdę bardzo mi się przydały, po nie chętnie sięgałam, no bo właśnie dawały mi ten, ten, ten zalążek Stone. Natomiast pozostałych ja, słuchajcie, nawet nie wiem, czy ja użyłam, chyba nawet nie. Także mogłam wziąć te dwie, a resztę użyć po prostu nowych. Prawda jest taka, że jadąc do Polski nie spodziewałam się, co będę kupować, także no ciężko było to zaplanować. Bardzo często natomiast sięgałam po błyszczyki z Maca, to są moje, jak wiecie, miłości, <laughs> jeżeli chodzi o błyszczyki generalnie. Uwielbiam tą formułę, jest bardzo wygodna na ustach, bardzo ładnie ją też nawilża. W sumie dzisiaj powinnam nałożyć, bo mam tak wyschnięte usta, że to jest jakaś paranoja. Może dołożę sobie, tylko którego? Może dołożę sobie tego Frozen. Mam strasznie przesuszone dzisiaj usta, nie wiem, co się dzieje. Pewnie pogoda, ale aż czuję po prostu taką tarkę na tych ustach.
O, od razu lepiej. O Jezus, <laughs> tego mi było trzeba. Także błyszczyki jak najbardziej się przydały. Jeżeli chodzi o pozostałe produkty do ust, ponieważ wzięłam, wzięłam tyle szminek ze sobą. Tutaj głównie tak naprawdę, już chyba ją schowałam, bo ją już wyjęłam po powrocie, używałam Maka z kolekcji z Daisy, tą, którą Wam pokazałam też przed wyjazdem. Ona mi się świetnie sprawdziła. No i Dior. Dior oczywiście w kolorze Ultimate Pink, to też jest moja teraz no, jedna z najulubieńszych szminek, także Dior plus Daisy, no nie ukrywam, że to było najczęściej w mojej torebce takiej podręcznej, po to najczęściej sięgałam, ale też y, MAC w kolorze Thanks It's MAC. To też jest taki no bardziej nudziak, powiedzmy, tamte są bardziej różowe, ten jest bardziej taki nudziakowy, także pomiędzy tymi trzema szminkami tak naprawdę najczęściej operowałam. Z raz czy dwa chyba użyłam Laury Mercier, też tej różowej, a tych pozostałych maków to chyba, słuchajcie, nawet nie nakładałam, tak teraz patrzę, ale chyba nawet nie. A nie, przepraszam, raz miałam ciemne usta, raz był czas pomalować usta na ciemno i to był ten Antique Velvet, ten oto, o. To jest przepiękne, ale to też trzeba mieć czas, żeby to dobrze pomalować. Mimo tego, że ta szminka naprawdę świetnie się utrzymuje i nie trzeba jakoś mocno pilnować, to nie wiem jak wy, ale ja zawsze jak mam ciemne usta, to mimo wszystko czuję potrzebę co jakiś czas chociaż zajrzeć do lusterka i upewnić się, że wszystko jest ok. Mimo tego, że no dziewięć na dziesięć razy z tymi szminkami Maka jest ok, ale jednak muszę mieć ten czas, tamtego czasu nie było. Także myślę, że to są te najważniejsze rzeczy. Może jeżeli chodzi jeszcze o palety, bo mam tutaj te dwie palety Cosmic, które wzięłam. Bardzo rzadko miałam okazję w ogóle używać palet na oczach, to była tragedia. Muse użyłam, kurczę, żeby nie skłamać, trzy razy, tak myślę. Trzy razy. Raz miałam taki dzień, że zrobiłam taki naprawdę bardzo ładny, nie zrobiłam oczywiście zdjęcia, ale zrobiłam bardzo ładny makijaż, mieszając właśnie te zielenie z fioletami, bardzo fajnie to wyszło, ale to miałam wtedy taki jeden dzień, gdzie mogłam się, wiecie, pobawić, zrelaksować, pomalować, to było cudowne. I za dwa razy sięgałam tutaj po błyski, po ten różowy i po ten tutaj Antique. Taki bardzo ładny duochrom. I to było wszystko, jeżeli chodzi o Muse. No niezbyt się pobawiłam. Po Smolder sięgałam częściej, aczkolwiek też sądzę, że koniec końców to mogło być tak ze cztery razy powiedzmy. Tutaj sięgałam głównie po maty, ponieważ mój makijaż w Polsce był bardzo, bardzo, bardzo podstawowy. I jak miałam czas, to była oczywiście baza Maka. Baza z Maka była zawsze, Paint Pot. Natomiast potem zależy od tego, ile miałam czasu. Jak miałam czas nakładać jeszcze jakieś cienie, no to nakładałam sobie właśnie Smolder na załamanie, jakiś tam, wiecie, piaskowy odcień. Robiłam kreskę eyelinerem z Inglota, tuszowałam rzęsy. Generalnie to było tyle. Czasem jak chciałam coś błyszczącego, to nakładałam sobie właśnie któryś z tych rozświetlaczy. To mi się tak naprawdę sprawdziło świetnie jako rozświetlacze. Nie kojarzę takiego momentu, żeby mi brakowało jakiegoś, słuchajcie, koloru. Tak się zaczęłam zastanawiać, czy ja potrzebuję takiej wielkiej kolekcji, yy, wiecie, rozświetlaczy, skoro przez prawie miesiąc używałam tylko i wyłącznie tych dwóch paletek i czułam się spełniona. Może to była kwestia też tego, wiecie, szybkiego tempa, tego, że nie miałam czasu się za bardzo zastanowić nad tym, czy ja bym chciała jakiś inny rozświetlacz, te mi dawały to, co potrzebowałam, ale podejrzewam, że w takim normalnym życiu, kiedy tego czasu jest jednak mimo wszystko troszkę więcej, to po jakimś czasie czułabym niedosyt, tak myślę. Także tak to wygląda, wiedząc to, co wiem dzisiaj, na pewno wzięłabym ze sobą mniej, natomiast nie uważam, żebym się źle spakowała, Wydaje mi się, że wszystkie te produkty były dobrze przemyślane i mimo wszystko większość rzeczy użyłam chociaż raz, także zawsze coś, prawda? I trzeba widzieć jakieś pozytywy w tym wszystkim. Okej, na dzisiaj kończymy. Myślę, że to wystarczy. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i widzimy się oczywiście już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!